Funkcjonalność rezerwacja numerów seryjnych została stworzona dla firm, które potrzebują znać numer seryjny bądź partii jeszcze przed przyjęciem produktu na magazyn. Aby uruchomić funkcjonalność, należy w kartotece wyrobu określić szablon numeracji i zdecydować o sposobie nadawania numerów. Mamy do wyboru numerację seryjną albo numerację partii. Po określeniu szablonu należy uruchomić nadawanie numerów, zaznaczając opcję Rezerwacja numerów dostaw pod zlecenie. Funkcjonalność działa przy generowaniu zleceń z karty technologicznej oraz z planu produkcyjnego. Utworzę teraz zlecenie z karty technologicznej, aby pokazać sposób prezentacji oraz przyjmowania numerów na zleceniu produkcyjnym. Utworzone numery znajdują się w zakładce Numery seryjne. W celu przyjęcia produktów na magazyn zaznaczamy wybrany numer bądź numery, a następnie poprzez operacje magazynowe przyjmujemy je na magazyn. W zakładce Numery seryjne mamy informację o numerze przyszłej dostawy, przewidzianej dla niej ilości. Dla numerów seryjnych będzie to zawsze 1, natomiast dla numerów partii będzie to ilość w partii określona w karcie technologicznej. Mamy również informację o ilości przyjętej oraz o dokumencie, którym przyjęto dany numer seryjny. Jeżeli pojawi się konieczność utworzenia korekty przyjęcia, to możemy zrobić to standardowym mechanizmem z zakładki Magazyn. W ten sposób korygujemy każdy numer oddzielnie lub wykonać korektę zbiorczą z zakładki Numery seryjne. Funkcjonalność przyjęć zarezerwowanych numerów została obsłużona również w module Panel meldunkowy.